Bardzo dobrze, bardzo. Cześć i czołem. Witam Was w 10. odcinku Miejskiej Dżungli. 10 odcinków to już całkiem sporo, więc czas na małe zmiany także w tej serii. Zdaję sobie sprawę, że całego świata nie naprawię, choć nie ukrywam, czasami bardzo bym chciał. A komentarze pod filmami przypominają mi, że wciąż musimy wracać do absolutnych podstaw codziennego poruszania się po mieście. Bo miejska dżungla to miejsce dla wszystkich. Kierowców, rowerzystów, użytkowników hulajnóg i pieszych. I obowiązuje tu jedna nadrzędna zasada. Nie rób krzywdy sobie ani innym. To proste, ale mam wrażenie, że wiele osób o tym zapomina, chcąc tylko udowodnić, że mają pierwszeństwo, albo że jadą czymś większym i im wolno więcej. Ale do tego jeszcze wrócimy. Bo dziś zaczynamy nowy etap, od teraz w miejskiej dżungli pojawiają się też newsy, które zainteresują każdego, kto codziennie mierzy się z miejskim ruchem, niezależnie czym się porusza. Także zaczynamy. Niedawno zelektryzowała wszystkich dosłownie i w przenośni sytuacja z Olsztyna, gdzie rozpędzony rowerzysta uderzył w białą Toyotę. Smaczku dodał fakt, że wszystko działo się na przejeździe rowerowym. Jedno jest pewne, prędkość była za duża, żeby skutecznie reagować i wina rowerzysty jest tutaj bezsprzeczna. I patrząc po komentarzach, niewielu kierowców i rowerzystów wie, jakie zasady obowiązują na takich przejazdach, a nie są one dla większości łatwe. Oczywiście najbardziej kłuje w oczy brak wzajemnego szacunku, ale to temat na zupełnie inny film. Jeżeli korzystasz z hulajnogi elektrycznej albo dopiero się nad nią zastanawiasz, najbliższe miesiące będą kluczowe. Trwają prace nad nowymi regulacjami i zmianą prawa wobec nielegalnych pojazdów, które tylko udają hulajnogi elektryczne. W dużych miastach to poważny problem. Pokazywałem to w jednym z wcześniejszych odcinków Miejskiej Dżungli, oczywiście link w opisie, a za miesiąc, kiedy wszyscy ochłoną, opowiem więcej o tym, w jakim kierunku to zmierza, bo myślę, że teraz jest na to zdecydowanie za wcześnie.
A tymczasem, podczas gdy my dyskutujemy i analizujemy, nasi sąsiedzi ze Słowacji już działają. Wprowadzili coś, co brzmi jak żart. Limit prędkości dla pieszych na chodniku. Tak, dobrze słyszysz. 6 km na godzinę to maksymalna prędkość poruszania się po chodniku w terenie zabudowanym. Za jej przekroczenie grozi mandat w wysokości 50 euro, czyli ponad 200 zł. Absurd? Być może. Ale to sposób, w jakim Słowacja próbuje uporządkować temat poruszania się po chodnikach przez różne pojazdy. Hulajnogi, elektryczne zabawki, a nawet dzieci na rowerkach, które podobnie jak w Polsce powinny jeździć po chodniku do określonego wieku. No dobra, mam nadzieję, że każdy zorientował. Po clickbaitowych tytułach można się domyślić, że rzeczywisty cel tej nowelizacji ma się tyczyć pojazdów na chodnikach. Dosyć pokrętna logika, ale dobrze, że sprawdzimy ją u sąsiadów, a nie u nas. Zostajemy w temacie hulajnóg, bo wracamy do Warszawy. Na warszawskiej Woli burmistrz Krzysztof Strzałkowski zapowiedział wojnę z nielegalnie parkującymi hulajnogami. Planowane są ograniczenia, szczególnie w parkach, na skwerach i podwórkach dzielnicy. Czy to oznacza koniec hulajnogowej swobody na Woli? Temat będę uważnie obserwował, bo problem dotyczy nie tylko tej dzielnicy. Każdy z nas widział już hulajnogę stojącą tam, gdzie naprawdę nie powinna. Na koniec coś, co niestety zdarza się zdecydowanie zbyt często. We wrześniu doszło do kolejnego incydentu, który tramwaje warszawskie opublikowały dopiero w październiku. Rowerzysta zignorował czerwone światła i wjechał wprost pod tramwaj. Tylko refleks maszynisty uchronił go przed tragedią. Warto pamiętać, taki wypadek to nie tylko zagrożenie życia jednej osoby. To też paraliż miasta, zablokowane tramwaje, opóźnienia, korki. Więc jeśli stoisz w korku albo czekasz na tramwaj, który nie nadjeżdża, możliwe, że właśnie ktoś sprytniejszy postanowił, że jego czerwone światło to tylko sugestia. Głupie, bezmyślne, pozbawione logiki zachowanie. Zero korzyści, same straty, niezależnie od tego, czym się poruszasz. Jest już jesień, więc zaczynamy sezon na biegaczy, na drogach rowerowych oraz pieszych spacerujących z psami po ścieżkach.
Ale szkodliwość jest ich minimalna. Chyba że biegasz na Słowacji, to wiadomo, nie wybiegaj bez luźnych 50 euro w kieszeni. Więc dzisiaj wystąpią tylko zwierzątka stwarzające największe zamieszanie, które w skrajnych sytuacjach sparaliżują pół miasta. Czyli słonia w składzie porcelany oraz makaka króla czerwonych świateł. Bo to porcja tych, którzy wciąż uważają, że czerwone to tylko kolor, a nie znak. Jeśli podoba Ci się ta seria, zostaw subskrypcję, żeby nie przegapić kolejnego odcinka. Tradycyjnie widzimy się za miesiąc w kolejnej miejskiej dżungli, a tymczasem zapraszam do oglądania.